Idzie mały miś przez las i widzi, że połamane drzewo przycisnęło wróżkę. Podnosi drzewo i ją uwalnia. Wróżka dziękuje mu i mówi.
Spełnię twoje trzy życzenia za to, że mnie uwolniłeś. Dobrze, to daj mi słoik miodu.
W łapkach misia pojawił się słoik miodu.
Teraz drugie życzenie. Widzisz to drzewo tam koło tego dużego kamienia? Wbij w nie gwóźdź tak, aby nikt nie mógł go wyjąć.
Wróżka wbiła gwóźdź, jak prosił miś.
A teraz trzecie życzenie. A teraz go wyjmij.
Mały miś poszedł do sklepu kupić miód. Wchodzi do sklepu, podaje sprzedawczyni kankę i mówi.
Poproszę cztery litry miodu.
Sprzedawczyni leje miód i oddaje kankę misiowi. Miś na to.
Mama przyjdzie jutro i zapłaci. O nie, mój drogi, tak nie wolno.
Sprzedawczyni zabiera kankę misiowi i wylewa miód. Po chwili oddaje pustą kankę i miś wychodzi ze sklepu. Tak patrzy w kankę i mówi.
Wujek Lis miał rację, na trzy kanapki wystarczy.
Jaś przychodzi do domu ze szkoły i mówi.
Tato, tato, dziś na religii nauczyłem się, że telefon komórkowy to dzieło szatana.
A kto ci tak powiedział?
Pani katechetka i mówiła, że gdy wrzuci się telefon do wody święconej, to przestanie działać.
Jasiu na lekcji polskiego podchodzi do pani i mówi.
Nie chcę pani straszyć, ale ojciec powiedział, że jeszcze jedna pała i ktoś dostanie wpierdziel.
Jaś podchodzi do mamy i pyta.
Mamo, kup mi samochodziki. Synku, nie kupię ci samochodzików. Mamo, kup mi, proszę. Synku, nie kupię ci samochodzików. To chociaż pobawmy się w mamę i tatę. Ty idź do sypialni, a ja tam za chwilę przyjdę.
Mama zaciekawiona poszła, położyła się na łóżku i czeka. Po chwili wchodzi Jasiu w okularach ojca, szlafroku i trzyma gazetę w ręku. Jasiu chodzi w tą i z powrotem. Zatrzymuje się, patrzy na mamę i mówi.
Wstawaj, stara, w gazecie są fajne promocje samochodzików. Idziemy je kupić Jasiowi.
Jasiu z rodzicami poszedł nad jezioro. Jaś wziął dmuchany materac i wypłynął kilkanaście metrów od brzegu, gdzie nie miał już gruntu. Mama krzyczy do Jasia.
Jasiu, wracaj na brzeg, tam jest za głęboko. Mamusiu, ale ja mam dmuchany gumowy materac.
Matka do ojca.
Weź ty go ściągnij na brzeg, bo jego życie zaczęło się od pękniętej gumy i nie chcę, aby tak się zakończyło.
Jaś dzwoni do Małgosi.
Cześć, dzwonię od ojca, bo chyba zostawiłem u ciebie na imprezie moją komórkę. Tak, zostawiłeś. Odbiór za dziewięć miesięcy.
Mały kościółek gdzieś na południu Polski. Ksiądz wygłasza kazanie, przy okazji wspomina o większych datkach na remont kościoła. Z ławki wstaje miejscowa prostytutka i daje dla księdza dwadzieścia tysięcy złotych w kopercie. Dziecko, nie mogę przyjąć tych pieniędzy. One są zarobione z nierządu i są brudne. Nagle słychać męski głos. Bierze ksiądz! W końcu to są nasze pieniądze! Lekcja języka polskiego. Nauczycielka pyta dzieci.
Które z was potrafi wymienić zdanie ze słowem jakby co?
Wstaje Jasio bez słowa, wyciąga swój spory interes, kładzie na ławkę i stoi. Pani oburzona krzyczy.
Wynocha z klasy! Masz przyjść z rodzicami!
Jaś odwrócił się i wychodzi, po cichu pod nosem mówiąc.
Jakby co, to ma pani mój adres w dzienniczku.
Przychodzi Jasiu do apteki i pyta.
Proszę pana, czy są czarne prezerwatywy?
Tak, są. A po co panu czarne?
Idę na pogrzeb kumpla i chcę złożyć kondolencje jego dziewczynie.
Facet miał największy interes świata, całe sześćdziesiąt centymetrów. Miał dużo koleżanek, ale żadna nie chciała iść z nim do łóżka. Wszystkie się bały. W końcu znalazł pomoc. W jego wiosce mieszkała stara czarownica, która znała odpowiedzi na wszystko. Objaśnił kobiecie, jaki jest problem. Czarownica chwilę pomyślała i mówi. Idź do lasu nad bajoro, tam będzie kot. Musisz zadać mu pytanie, na które odpowie nie. Gdy odpowie nie, to twoje przyrodzenie skróci się o piętnaście centymetrów. Facet udał się do lasu i zobaczył przechadzającego się kota dookoła bajora. Podszedł i zadał mu pytanie. Kotku, czy dasz mi się napić swojego mleczka z miseczki?
Nie.
Facet spojrzał w spodnie i mówi. Rzeczywiście, to działa. Spytam jeszcze raz. Kotku, dasz mi się napić swojego mleczka z miseczki? Nie. Super, mam trzydzieści centymetrów, ale najlepiej byłoby mieć piętnaście. Spytam go ostatni raz i idę zabawiać się z moimi koleżankami. Kotku, dasz mi się napić swojego mleczka z miseczki?
Gościu, ile razy mam ci powtarzać? Nie, nie i jeszcze raz nie!